Nadchodzi 781 odcinek serialu Akacjowa 38, a wraz z nim prawdziwa burza emocji dla głównych bohaterów. Samuel będzie musiał zmierzyć się z niezwykle trudnym dylematem moralnym związanym z chorobą brata i uczuciem do Blanki. Tymczasem nad Casidą zawisną czarne chmury, gdy jej biznes gulaszowy doprowadzi Rosinę do ostateczności. Szykujcie się na zwroty akcji. Poprzedni odcinek serialu Akacjowa 38 dostarczył widzom prawdziwego rollercoastera emocji, pozostawiając kilka kluczowych wątków w zawieszeniu. Sytuacja Antonita dramatycznie się pogorszyła, gdy burmistrz Kadyksu odmówił złożenia zeznań, a on sam za próbę ucieczki trafił do karceru. Na szczęście pojawił się promyk nadziei w postaci wracającego do sił Don Felipe, który zadeklarował chęć obrony mężczyzny. W tym samym czasie życie pułkownika zawisło na włosku, a Simon, ku zaskoczeniu wszystkich, otrzymał wsparcie od Adeli, gdy towarzyszył Elwirze w szpitalu. Blanka z kolei stanęła przed trudnym zadaniem, próbując przekonać Diega do walki z jego, zdawałoby się, śmiertelną chorobą. Losy bohaterów komplikują się z minuty na minutę, ale czego innego moglibyśmy się spodziewać po naszej ulubionej tele. Rosina jest coraz bardziej niezadowolona z Cassidy, której dodatkowy biznes z gulaszem pochłania zbyt wiele czasu i grozi jej zwolnieniem z pracy. W tym samym czasie Susana z niecierpliwością oczekuje na decyzję hierarchów kościelnych w sprawie stworzonego przez nią ornatu dla papieża. Ursula nieustannie wywiera presję na Samuelu, by ten w końcu wykonał naszyjnik według projektu swojego ojca. Mężczyzna przeżywa wewnętrzny dramat, z jednej strony odczuwając smutek z powodu śmiertelnej choroby brata. Z drugiej strony obawia się, że ewentualne wyzdrowienie Diego mogłoby oznaczać dla niego utratę ukochanej. Akacjowa 38 odcinków. 781 Kiedy, gdzie i o której emisja? Fani hiszpańskiej telenoweli z pewnością z niecierpliwością wyczekują na kolejny zwrot akcji w losach swoich ulubionych bohaterów. Nadchodzący epizod zapowiada się niezwykle emocjonująco, dlatego warto zarezerwować sobie czas na seans. Wielu widzów zastanawia się, kiedy dokładnie będą mogli obejrzeć najnowsze perypetie mieszkańców kamienicy. Emisja 781 odcinka serialu Akacjowa 38 odbędzie się w środę, 7 stycznia 2026 roku, o godzinie 18:45 na kanale TV Scoop 1 Akacjowa 38. Opis serialu i Akacjowa 38 to prawdziwa perełka wśród hiszpańskich telenowel kostiumowych, która zabiera nas w sentymentalną podróż do Madrytu z początków XX wieku. Serial mistrzowsko splata losy bogatych mieszczan i ich służby, ukazując świat pełen intryg, sekretów i zakazanych uczuć.
Produkcja stała się w Polsce prawdziwym hitem, przyciągając przed ekrany rzesze fanów, którzy z zapartym tchem śledzą dramatyczne zwroty akcji. Za sukcesem tej opowieści stoją nie tylko wciągający scenariusz, ale również znakomici aktorzy. W serialu występują